Siemanko, w dzisiejszym odcinku przygotuję trampka do zimowania. No już po prostu <laughs> zimno się robi, ja nie lubię jeździć w zimny dzień. Tyle. Zaczynam przygotowanie od wymiany oleju w silniku. Trzeba motocykl odpalić na 10-15 minut, aż trochę ten olej <clears throat> zrobi się ciepły i po prostu spłynie do końca. Oliwa się leje. Jeszcze na Valvoline nie jeździłem na motocyklu, zobaczymy, co jest. Bardzo fajny lejek. Trzeci litr idzie. Włączy. Silnik odpali. No to zaczynam zimowanie motocykla, umycie. Pierwsze co przygotuję przed myciem, zdjąłem osłonę napędu. O, może trzeba to wyczyścić, ale tragedii nie ma. No i co? Mycie. No pierwsze przed myciem to co? Trzeba spryskać łańcuch. Używam takiego preparatu. Bardzo fajny preparat. Się pryszczę. O. Wszędzie tutaj popryskam. Po prostu później się wodą płuczę. I gitara. No, łańcuch spryskany. No, czekać około 10 minut. Niech to sobie poleży. No to już aktywną pianą popryskałem całego, żeby ten kurz zmyć. Zaraz wodą zmyję. O. Już motocykl opłukany. Łańcuch już jest. No jak widać, umyty, jak nowy. Ja jeszcze się go opłuczę do końca. No teraz by wypadało osuszyć. Używam takiej dmuchawy do liści.
Najważniejsze to są przełączniki. O tutaj jedne i drugie, żeby je po prostu wydmuchać. No i zegary. Motocykl już można powiedzieć jest odmuchany, wydmuchany. Teraz może go odpalić, żeby się po prostu woda wypaliła. A i z tłumika też trzeba wyjąć. Ja zawsze wkładam to przy myciu, żeby się woda do tłumika nie wlała. O. Dobra. Tak. Zobaczymy. Muszę nacisnąć sprzęgło. O, akumulator już wyjęty. Proszę. No i co, teraz tylko jakiś wosk nałożyć na całość i tyle. I będzie do szopy na następny sezon. A teraz tylko zabezpieczyć lakier. Użyłem coś takiego na całe plastiki i lakier. O, i cały wysmalcowany. Wiecie co? Jak go zrobię woskiem takim, to od razu wszystkie manetki, wszystkie plastiki robię grubo, bardzo grubo, jak widać, plakiem. Dlaczego? No bo jak stoi w garażu blaszanym, to się wilgoć zbiera przez zimę, a plak, jak wiadomo, jest tłusty i nie dopuszcza wilgoci. Wszędzie psikałem tym plakiem. O, ile się da. Teraz czas na smarowanie łańcucha. Używam takiego preparatu. Bardzo dobry, nie chlapie, a długo się trzyma. No i Trampek poszedł spać. A już jest wszystko przygotowane na sezon, jak widać. Jest wymyty, jak Buzia przekazała, nasmalcowany.
I teraz niech sobie czeka do sezonu. No ogólnie chciałem powiedzieć też, że Trampek jest na sprzedaż. Jest ogłoszenie na OLX-ie. Może w opisie filmu wyślę, wkleję link do ogłoszenia. Ludzie mi się pytają, dlaczego chcę sprzedać tak szybko, bo przecież niedawno kupiłeś. Chcę sprzedać, bo ten motocykl był taki przejściowym motocyklem. Wcześniej jeździłem BMW R 1200 RT z żoną. Po prostu <laughs> żona urodziła i sam zacząłem jeździć, no ale sam nie będę tym RT-kiem jeździł, to po prostu kupiłem sobie takiego małego, <laughs> małego Nakeda. A teraz po prostu chcę żonę wziąć raz na no po prostu chcę brać żonę ze sobą na jakieś przyjażdżki i szukam jakiegoś szybkiego turystyka po prostu i no Triumph to jest na jedną osobę tak naprawdę, można powiedzieć. Także widzimy się w następnym sezonie z Trampkiem, o ile go nie sprzedam, a może ktoś się kupi, no zobaczymy. Także na razie, cześć, piona.